Cześć, dzisiaj pogadamy sobie na temat odchudzania u kobiet, jak to ugryźć i jak dostosować do cyklu menstruacyjnego. Zapraszam do materiału. Odchudzanie u kobiet jest trochę trudniejszym zagadnieniem aniżeli u mężczyzn. Jest to kolejny dowód na to, że kobiety mają ciężej w życiu. Dzisiaj skupię się na tej redukcji bardziej pod kątem cyklu menstruacyjnego i dostosowania diety i treningu, niekoniecznie na samych wskazówkach dotyczących redukcji. O tym nagram osobny film. Sprawcą tego zamieszania jest cykl menstruacyjny i on właśnie w głównej mierze oddziela, pokazuje różnicę pomiędzy mężczyznami a kobietami w odchudzaniu i nie tylko. Nie będziemy się dokładnie skupiać na poszczególnych fazach cyklu, omówimy te dwie najważniejsze, czyli fazę pierwszą, fazę folikularną oraz fazę drugą, czyli fazę lutealną. Średnio cykl menstruacyjny trwa dwadzieścia osiem dni, pierwsza faza trwa czternaście, druga czternaście. Oczywiście może się to różnić międzyosobniczo, jednak duża część kobiet utożsami się z tym, co będę teraz mówił. Zaczniemy sobie od fazy folikularnej, czyli fazy, która najbardziej nas powinna interesować. W fazie folikularnej rośnie nam poziom F S H oraz estrogenu, a maleje poziom progesteronu. Co to oznacza w praktyce? Że w tej fazie kobiety mają najwięcej siły do treningu oraz generalnie do życia. Posiadając taką wiedzę, możemy w łatwy sposób zaprogramować zarówno trening, jak i dietę. Z tego względu, że w pierwszej fazie kobiety mają więcej siły, powinniśmy bardziej przycisnąć zarówno dietetycznie, jak i treningowo. Dlatego jeśli chodzi o dietę, skupiłbym się na deficycie, może na trochę większym deficycie. Zależy od sposobu, jaki przyjmiemy. O tym zaraz powiem. Jeśli chodzi o trening, to właśnie w tych pierwszych dwóch tygodniach skupiłbym się na cięższym treningu oraz dorzuciłbym trochę więcej cardio. Jeśli chodzi o drugą fazę, fazę lutealną, trochę samopoczucie spada w dół, nawet drastycznie spada w dół. Dlatego programując trening siłowy oraz dietę, powinniśmy wziąć pod uwagę właśnie gorsze samopoczucie. To znaczy w tych dwóch tygodniach trochę odpuścić deficyt kaloryczny, zmniejszyć zarówno cardio, jak i intensywność treningów oraz objętość. Dobrą strategią redukcyjną jest rotacja kaloriami oraz rotacja intensywnością treningów. Przyjmijmy, że chcemy schudnąć kilogram miesięcznie. Żeby stracić jeden kilogram tkanki tłuszczowej, potrzebujemy około ośmiu tysięcy kilokalorii deficytu, czyli miesięcznie wychodzi nam to, zaokrąglimy, trzysta kalorii. W normalnej sytuacji u faceta byłoby tak, że przez trzydzieści dni jemy te trzysta kalorii deficytu, czyli trzysta kalorii mniej niż potrzebujemy i w ten sposób generujemy tą nadwyżkę kaloryczną, która pozwala nam schudnąć jeden kilogram tkanki tłuszczowej. U kobiet, jeśli chodzi o cykl menstruacyjny, to wygląda to trochę inaczej. Można przyjąć taką strategię, że przez pierwsze trzy tygodnie generujemy większy deficyt, czyli zamiast trzystu kalorii to czterysta kalorii, a w ostatnim tygodniu wchodzimy na nasze zero kaloryczne. I tym sposobem w trzy tygodnie generujemy deficyt taki sam, jaki byśmy wygenerowali w cztery tygodnie, mając trzysta kilokalorii deficytu. To jest pierwszy sposób. Drugi sposób jest to trochę wolniejsza redukcja dla osób, które po prostu się nie śpieszą. Jest to, jest to trzymanie deficytu rzędu trzystu kalorii, czyli taki, jaki, jaki byśmy trzymali przez cztery tygodnie, tylko że trzymamy go przez trzy tygodnie. To znaczy, że przez trzy tygodnie mamy trzysta kilokalorii deficytu, w ostatnim tygodniu wchodzimy na zero kaloryczne i tym samym sposobem generujemy trochę mniejszą, generujemy trochę mniejszy deficyt kaloryczny, lepiej znosimy trudy redukcji. Na przeciągu miesiąca jest to jeden tydzień, w którym nie jesteśmy na redukcji, w przeciągu pięciu miesięcy jest to jeden miesiąc. Nie jest to jakaś drastyczna różnica, ale jeśli komuś zależy na czasie, to polecam ten pierwszy sposób. Jeśli chodzi o trening, tak jak wspomnieliśmy, w fazie, w pierwszej fazie cyklu powinniśmy bardziej skupić się właśnie na tym cięższym treningu, dodać cardio. W tej drugiej fazie właśnie powinniśmy trochę odpuścić. I właśnie tak jak wspomnieliśmy, przez pierwsze dwa tygodnie skupiamy się na ciężkich treningach, dodajemy cardio, mamy dużą objętość, dużą intensywność, żeby w następnych dwóch tygodniach trochę zluzować. Można przyjąć strategię, że, że przez pierwsze dwa tygodnie dociskamy, następnie przez następny tydzień trochę odpuszczamy, rezygnujemy z cardio na rzecz spacerów, trochę zmniejszamy intensywność, objętość, po to, żeby w ostatnim tygodniu zrobić deload, czyli roztrenowanie. Tym sposobem przez pierwsze trzy tygodnie, kiedy mamy siłę, możemy przycisnąć treningowo, a w ostatnim tygodniu, kiedy zwykle kobiety nie mają siły ani ochoty na trening, to zrobić po prostu lekkie treningi. Warto wspomnieć, że w fazie lutealnej wzrasta nasz poziom zapotrzebowania kalorycznego. Dlatego też odpuszczenie dietetyczne i wejście na swoje zero kaloryczne w fazie lutealnej, czyli tej w drugiej fazie cyklu, nie musi się równać z tym, że nie będziemy chudnąć, ponieważ mamy trochę większe zapotrzebowanie. Wprawdzie jest to sto dwieście kilokalorii, ale jeśli wejdziemy na, zer-, na zero kaloryczne, to i tak to sto dwieście kalorii będziemy w deficycie. Co idzie za tym, że możemy trochę podjeść i dalej możemy chudnąć. Podsumowując, jaką strategię najlepiej obrać na redukcji? Pierwsze dwa tygodnie przyciskamy z treningiem, mamy dużą objętość, dużą intensywność, trenujemy ciężko, dodajemy cardio, mamy trochę większy deficyt, po to, żeby w następnych dwóch tygodniach powoli odpuszczać. Czyli sukcesywnie odejmować objętości, intensywności i na końcu w ostatnim tygodniu zrobić deload po to, żeby odpocząć i zebrać siły na następne, kolejne, kolejne dwa tygodnie cięższych treningów. Następne zagadnienie to jest kontrola efektów. W poszczególnych fazach cyklów oprócz samopoczucia zmienia się nam rów-, zmienia się również waga ciała oraz generalnie proporcje ciała. W fazie lutealnej nasza waga może wzrosnąć, możemy zebrać więcej wody, dlatego pomiary w tej fazie mijają się z celem. Najlepiej wszystkie pomiary robić w fazie folikularnej, czyli w tej pierwszej fazie cyklu i najlepiej w pierwszym tygodniu tego cyklu. Druga sprawa, porównywanie wyników. Jeśli porównamy wyniki z pierwszego tygodnia fazy folikularnej z drugim tygodniem fazy lutealnej, to możemy się przerazić, bo okaże się, że nagle przybyło nam trzy kilogramy. A to nie jest równoznaczne z tym, że przytyliśmy, tylko po prostu, tak jak wspomnieliśmy, są to zmiany hormonalne zachodzące na przestrzeni cyklu. Dlatego pomiary efektów powinniśmy robić raz w miesiącu, w tej pierwszej fazie folikularnej i porównywać z tym samym tygodniem cyklu następnej fazy folikularnej i ewentualne zmiany wprowadzać właśnie wraz z miesiącu. Jeżeli więc redukujemy miesiąc, porównujemy z tym samym okresem drugiego miesiąca, okazuje się, że nie schudliśmy w ogóle, dlatego odejmujemy dwieście kilokalorii i znowu kolejne pomiary robimy miesiąc później i wtedy sprawdzamy, czy nasza waga spadła, czy nasze obwody spadły i tak dalej, i tak dalej. Oczywiście w poszczególnych fazach każda kobieta może to odczuwać inaczej, dlatego warto dostosować to pod siebie. Jeżeli na przykład mamy takie szczęście i nie odczuwamy żadnych negatywnych skutków okresu, to po prostu możemy przycisnąć ca- cały czas. Jeśli mamy tak, że w innych tygodniach zdarza nam się złe samopoczucie, to wtedy odpuszczamy w poszczególnych y, tygodniach, kiedy się źle czujemy. No i następna sprawa, odczuwanie okresu może się różnić pomiędzy niektórymi y, okresami. Więc jeśli czujemy się dobrze, to nie musimy robić takich przerw. Jeśli okazuje się, że mamy gorsze nawet trzy cztery tygodnie, to wtedy też warto odpuścić. To tyle w dzisiejszym materiale. Serdecznie Ci dziękuję za obejrzenie materiału. Zachęcam Cię do subskrypcji oraz do odwiedzin Instagramu i widzimy się w następnym materiale.